Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Neberius, a dzisiaj gramy sobie w Minecrafta, tylko że z bloków wypada nam inny blok. Jest to nowa seria na moim kanale, yy, bardziej coś odskocznie od hardcora, bo gdyż na w hardcora gramy na live'ach, na które was serdecznie zapraszam, dzieje się tam o wiele więcej. Dzisiaj nagrywam to aktualnie po streamku i dziękuję wszystkim, że bili za wszystkie łapeczki, subiki. Live'y są praktycznie codziennie, wyczekujcie ich, a więc zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, tam na dole, zostawienia łapki w górę i napisania komentarzy, czy taka seria wam się podoba. Nie wiem, czy to będzie dokładnie seria, czy zrobimy kilka odcinków i będziemy różne mapki. Na przykład możemy sobie zrobić, że w tym odcinku dzisiaj akurat robimy to. Dobrze, a więc bez dłuższego przedłużania zapraszam was do oglądania odcinka. Jak widzicie, jesteśmy już na y, świecie, załadowałem się i zniszczy, niszczymy sobie dirta i wypadła nam czarna terakota na przykład. Stawiamy blok z powrotem. Wypadł nam spawner. No, różne rzeczy tu wypadają. W dzisiejszym odcinku spróbujemy trochę sobie próbować zbudować domek. Mam w planach. Wiem, że dużo osób nagrywało tą serię już, więc no nie złoście się na mnie i nie piszcie, że eee, Neberius, ty to już zgapiłeś, to już było. Wiem o tym, że to było, nagrywał to Wojan jakiś miesiąc temu, znaczy on inaczej, on wiadomo na zwykłym świecie, ja gram na Ala Skyblock. Ja wiem, że to już było, nie musicie mi tego udowadniać, tego mówić, ja to wiem. Napiszecie, że chcecie więcej taki, takiego typu serii, jakichś wyzwań czy tak dalej, to ja oczywiście jestem gotowy przyjąć każde wyzwanie. Piszcie w komentarzu. Z chęcią sobie poczytam, z chęcią od... Zróbmy jakąś interakcję po prostu, zróbmy interakcję. Wypada nam dosłownie wszystko, możecie sobie zobaczyć. Kowadło, jakiś proch, sikiera, łóżko, drewno nam nawet wypadło. Spróbujemy coś z tego craft- skraftować. Trzeba trochę tą wysepkę <laughs> rozbudować, co prawda nie będzie to jakoś mega dużo, ale chciałbym zbudować właśnie jakąś chatkę. Spróbujemy skraftować skrzynkę. Jak będziecie chcieli, to oczywiście możemy zrobić z tego serię. Dla mnie to nie jest żaden problem, oczywiście. Na razie sobie to powywalam, będę powyrzucam, będę brał rzeczy, które są, są mi potrzebne. Mamy trójząb. <laughs> Pokczam. Przepraszam, że nie było przez jakiś czas odcinka, ale miałem kilka spraw. Dałem prawo jazdy swoją drogą. Wiem, wiem, że się chwalę, nie powinienem się przechwalać, więc trochę za tym szło rzeczy do zrobienia. O, piasek. Nie miałem zbytnio y, czasu na odcinek, na nagrywanie. Live'y robiłem od piątku codziennie, nagrywam to dla was w poniedziałek, wy to ujrzycie w poniedziałek, tylko ja to nagrywam o czwartej rano, czwarta dziesięć jest aktualnie. To chociaż te live'iki stwierdziłem, że dla was zrobię, niech już coś macie z tego, że, że jednak subujecie mój kanał, za co jestem wam bardzo wdzięczny oczywiście. Jajko przy... Muła. Uuu, tego nie chcę. Sadzonka tropikalnego drzewa. To jest całkiem, to jest całkiem przydatne. Ale tropikalne to nie są te wielkie. Dobra, postawiłem sobie tutaj łóżeczko. No i ja kopię dalej. Jak piszcie, czy ta seria ma być w ogóle montowana, czy nie, czy chcecie właśnie widzieć, co robię poszczególnie. Mi się wydaje, że lepiej się ogląda pocięte filmiki, gdyż są bardziej tematyczne. No i więcej się dzieje, wiadomo. Posłucha, co to?
O! Odsuń się. Nie wiedziałem, że to jest to. Przepraszam, pasuchu. Świn spawner! Holy moly! Wywaliłem dywanik. Nie. Jajko przy... konia szkieleta. O ty kurde gnido. Mogę na nim jeździć? I, i poleciał. Sup i dzwoneczek dla konia. Biblet hunt. Błękitny shulker box. Mam shulker boxa, do którego mogę sobie powkładać zbędne itemki do niego. Gram bez shaderków, więc no nie obraźcie się na mnie. Wpisywałem po prostu do miniaturki. Robiłem zdjęcie, także zobaczycie sobie zresztą miniaturkę. Już mamy taką wyspę, co prawda kolorową, ale jak chcecie, to tak jak mówię, jakbyście chcieli więcej odcinków z tego, to możemy, możemy zrobić, że na przykład całą wyspę muszę mieć z normalną, czyli powiedzmy podłoga jest z dirtu, to jest z czegoś, wiec, wiecie o co chodzi. Robimy sobie generatory. No i kij muszę zbierać. O, dostałem prosto w ogień jakieś osiągnięcie. Aha, bo dostałem Blaze'a. Mamy tutaj, o, mamy drewno, więc możemy zrobić crafting, chyba że gdzieś tu jest, ale nie ma. Właśnie wypadł nam kolejny shulker, który sobie tutaj postawiłem. Różowy tym razem. Co lepsze, urosło nam drzewo, więc mamy drewno, dzięki temu zrobię sobie łopatę. Fajnie, że dropią te sztandary, bo mam już pięciokolorowe sztandary. Ja będę, nie będę stawiał wszystkiego, żeby potem łatwiej po prostu, żeby mi to wpadało normalnie do E Q, a nie musiałbym tego potem zbierać. Mamy dwa spawnery świnek, tylko nie wiem dlaczego, ale chyba nas nie lubią i się nie respią. O, z drzewa lecą patyki. Co prawda nie oddało sadzonki, ale mamy brzozowe liście. I już mamy naszą wyspę w miarę dużą. Chciałbym zrobić ten generator kobla i tą bazę zrobić z kobla. Ja wam jeszcze pokażę mniej więcej, jak to dropi. Dobrze, mamy kolejne, mamy żelazną zbrojkę już. Także na jakieś ewi- ewentualne potwory bylibyśmy przygotowani, ale możemy sobie zacząć, za <laughs> zacząć w sumie budować naszą ala bazę. <laughs> Będzie niczego sobie. Kolorowo to będzie naprawdę wyglądać. Koralka sobie możemy dać. Dlaczego by nie? Każdy może. Tu możemy sobie tłoczka dać na przykład. <laughs> Nieważne. Mamy lawę, mamy wodę. Woda musi... Lawa musi, woda musi spływać tak, tak. A jak ja mam od dołu tu coś postawić? Już wiem. Big brainy nigdy nie śpią, pamiętajcie. Mamy trochę tych bloków, spróbuję to zrobić.
Dobra, wiem, że tak się to robiło. Pod wodę w sumie może być drewno, bo to musi być tylko na lawę coś innego. Dobra, to w sumie nie musiało być tak nisko, to może być tak. Ale tutaj musi być w taki oto sposób. Na wodę. Okej. Zginąłem. Spadłem po prostu. I wszystko straciłem. Nie mamy nic. Dobrze, że tego dirta tu pozostawiałem. Ale najgorsze jest, że, że straciliśmy wiaderko z lawą. Najgorzej. Właśnie dostaliśmy czaszkę Withera. No nie umiem sobie wydropić z powrotem tego kubełka lawy. Kopałem dobrą chwilę. Dostałem drewno, z którego oczywiście też zbudujemy chatkę. Tak jak obiecałem, zrobimy ten domek w dzisiejszym odcinku. Pierwszą ściankę, powiedzmy, mamy za sobą. Zrobimy tu z drewna. Dobra, mam kolejne bloki, jakieś cementy, kolejne tropikalne drzewo, kolejny baner swoją drogą, e, ale na razie za ten czas popostawiam sobie e, na mój ala domek. Mamy też drzwi, z których oczywiście skorzystam. A więc tak, domek zrobiliśmy. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi jak najbardziej się podoba. Dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli taki odcinek wam się podoba, to mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. Napiszcie komentarz, co sądzicie o takim typu odcinków. Czy podoba wam się takie coś? Jak tak, to ja oczywiście będę wiedział, żeby więcej robić. Napiszcie, co mam poprawić. Trzymajcie się i cześć. Do następnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie.